Tu już są wykresy, które nam obrazują to, co nas interesowało bardzo, a mianowicie czas wydawania poszczególnych decyzji, czyli czas oczekiwania na decyzję o warunkach zabudowy. Ta pierwsza po lewej Państwa stronie to jest sumując wszystkie dzielnice i ratusz, czyli i małe, i mniejsze, i te duże inwestycje razem. No to tutaj widać, że w tych terminach administracyjnych wyznaczonych przez Kodeks Postępowania Administracyjnego, czyli w terminie do 60 dni decyzję o warunkach zabudowy w 2013 roku wydano tylko w zakresie 19% ich całej liczby, tak? Pozostała część, 36%, to są decyzje wydane w czasie między 61 a 180 dni. Następne to 32,5% to jest 180-365, czyli tu doszliśmy już do roku. No i niestety całkiem spora liczba, bo 12,3% to są decyzje wydane w okresie dłuższym niż jeden rok od złożenia wniosku. I po prawej stronie jest rozbicie na wszystkie dzielnice łącznie, plus ta w dolnym prawym rogu wykres, który obrazuje to, co te decyzje, które zostały stricte wydane w ratuszu, czyli to są te dla obiektów powyżej 15 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni całkowitej. I tutaj w dzielnicach, sumując je łącznie, tak, mamy do 60 dni zaledwie 10% decyzji jest wydawanych, 61 do 180 32,5, potem 180 do 365 41, czyli no niestety widać, że to jest taka przeważająca część wszystkich wniosków. No i te, które zostały powyżej roku wydane, aż 15%, tak? Czyli to jest no niesamowicie długi, długi czas oczekiwania na decyzję o warunkach zabudowy.
Tu z tych wykresów wyraźnie widać, że ten udział, nazwijmy to dzielnic w ilości wydawanych decyzji o warunkach zabudowy powoduje, że obraz całej Warszawy nie ulega jakimś większym zmianom w wyniku, no jakby nazwijmy to lepszej pracy ratusza, prawda? Na tym wykresie, gdzie prezentowany jest ratusz, widać, że to jest mniej więcej pół na pół, natomiast nie przekłada się to w sposób istotny na obraz całej Warszawy.
Tak, jest pół na pół i to właściwie w całkiem, można powiedzieć, w tych dobrych terminach, bo połowa to jest 60, do 60 dni to jest 47%, a następne 47% to jest 60-180, więc to powiedzmy jest Całkiem nieźle, tak? Natomiast tu widać, że dzielnice zdecydowanie nie nadążają za tempem pracy ratusza. Z czego to wynika, to już jest inna kwestia, natomiast to jest ten kierunek, który widać, że powinien być kontynuowany, że ten czas jest możliwy do osiągnięcia, żeby był krótki, a już optymalnie no najlepiej by było, żeby on był taki, jak kodeks administracyjny wyznacza. Sytuacja w dzielnicach, jeżeli o WZ-ki chodzi, tutaj te najlepsze i te najgorsze. No najlepszy Targówek, bo wydał wszystkie warunki zabudowy. To oczywiście jest kwestia, ile tych decyzji było, ile planów jest. No tu nie wszystkie te aspekty są tak w tej ocenie może uwzględniane. No natomiast Targówek wydał wszystkie swoje decyzje w terminie administracyjnym do 60 dni. Natomiast Wesoła niestety wszystkie wydała powyżej roku. Nawet jeżeli mogło być ich tylko dwie na przykład. Zdaje się ich tyle było.
To tym bardziej powinna wydać w terminie, tak?
To tym bardziej.
Jeżeli ma jedną czy dwie.
Tak. No i tutaj komentarz dla podsumowania tych wykresów. No, że ratusz wygląda zdecydowanie lepiej w przypadku decyzji o warunkach zabudowy na tle poszczególnych dzielnic, które tylko 10% swoich decyzji wydały w terminie ustawowym i blisko 16% z przekroczeniem terminu jednego roku, niestety. No i tutaj to jest to wyzwanie, myślę, które stoi przed urzędami dzielnic, żeby rzeczywiście zwiększyły swoje tempo wydawania tych decyzji i starały się zbliżyć do terminów administracyjnych. Teraz w zakresie pozwoleń na budowę w 2013 roku i ta sama zasada, tak, podsumowanie dzielnic razem z ratuszem, czyli całej Warszawy, a potem rozbicie na dzielnicę i ratusz. No i tutaj, jeżeli chodzi o pozwolenia na budowę, jest trochę lepiej, bo 50, nie, nie 50, 57, tak, 57% jest ich w terminie do 60 dni, 26 to jest termin z 65 do 180, 15,3 to jest 180 do roku, no i powyżej roku jest już bardzo niewiele, bo to jest 0,6%, to także myślę, że to są te decyzje, które no nie do końca jednak były kompletne, czyli gdzieś ten powód na pewno jest, bo jest to bardzo mały procent powód, z którego nie zostały wydane w tym terminie krótszym.
I tu mamy odwrotny obraz niż w przypadku warunków zabudowy.
Mhm.
Obraz ogólny Warszawy kształtuje głównie ratusz, prawda? Poprzez jakby swój dominujący udział w wydawanych decyzjach o pozwoleniu na budowę.
Tak, to myślę, że z tego jest ciekawy wniosek, że w większości, to widać, w większości w Warszawie inwestorzy realizują obiekty, które są powyżej 15 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni całkowitej, co by oznaczało, że jeżeli to są obiekty, jeżeli mierzymy tutaj obiekty mieszkalne, wielorodzinne, to to są budynki czy zespoły budynków powyżej czy około 150, mające około 150 mieszkań tam i powyżej. To jest jak gdyby ten obraz większości realizowanych, czyli no jest więcej tych dużych inwestycji, te małe uzupełniające w tkankę miejską już bardziej istniejącą stanowią mniejszą część. Ratusz tutaj też w tym zakresie tych pozwoleń wygląda lepiej odrobinę niż wszystkie dzielnice zebrane razem, no, czyli dalej są te możliwości tutaj działania i poprawy. No i znowu podsumowanie, kto najlepszy, kto najgorszy z poszczególnych dzielnic. Najlepiej funkcjonują w zakresie pozwolenia na budowę Bemowo, Ochota, Targówek i Ursus. Takim w pierwszym wniosku nasunęło się nam, no okej, to są te dzielnice, które się rozwijają od kilku lat. Zdecydowanie można to zaobserwować. A trochę nam tu brakuje Białołęki, bo która też rozwija się zdecydowanie od wielu lat i to także ten wniosek był pierwszy, okej, to są te dzielnice, które być może kontynuują tą swoją linię rozwoju i stąd ta organizacja przygotowana tam na dużą ilość wniosków i dużą ilość inwestycji, chociaż jak widać nie do końca to jest być może słuszne, no bo Białołęka tutaj powinna się znaleźć, a się nie znalazła, czyli to są te cztery dzielnice, które 100% swoich decyzji wydały w terminie do 65 dni, czyli tak jak powinny de facto wydawać. No natomiast najgorzej wypadły niestety Bielany, które połowę decyzji o pozwoleniu na budowę wydały 65 do 180, a drugą połowę niestety z przekroczeniem okresu oczekiwania jednego roku. No i komentarz. I komentarz do tych wykresów, a 42,5% wszystkich decyzji o pozwoleniu na budowę wydanych w Warszawie dla budownictwa wielorodzinnego w 2013 nastąpiło z przekroczeniem terminów ustawowych, także to jest bardzo duży, duży procent wszystkich decyzji. No i w przypadku urzędów dzielnicy średnia jest o ponad 6% większa, a dodatkowo wskazuje na blisko 4% udział wydanych decyzji z przekroczeniem jednego roku. Także to jest już naprawdę taki okres, który myślę, że nigdzie się nie powinien pojawiać.
No to mamy trochę bardziej szczegółową tabelę w zakresie naszej punktacji, jak myśmy punktowali. To może poproszę
Znaczy, zanim przejdziemy do tej klasyfikacji, nazwijmy to generalnej naszego rankingu, postanowiliśmy dojść do tego poprzez klasyfikację dotyczącą warunków zabudowy. W dalszej kolejności będzie pozwolenie na budowę. I tutaj w oparciu o punktację, cała metodologia będzie na końcu pokazana. W oparciu o punktację możemy stwierdzić, które dzielnice procedują z naszego punktu widzenia inwestorów mieszkaniowych najlepiej, tak? A które mają jeszcze dużo do zrobienia. Warto zauważyć, że średnia dla wszystkich dzielnic w porównaniu do roku 2012 uległa pogorszeniu, tak? Jeżeli chodzi o ratusz, ta różnica jest niewielka, praktycznie nic nieznacząca, aczkolwiek też oczekiwalibyśmy, żeby <laughs> nastąpiła jakaś poprawa. Natomiast widać pogorszenie sytuacji średniej w poszczególnych dzielnicach, bo jeżeli przyjrzymy się pierwszej trójce, no to widać tam na pierwszej pozycji zmianę o dwie pozycje do góry, tak? Na trzeciej aż o 8, czyli ta sytuacja jest dynamiczna, zmienia się. Jeżeli mogę prosić pozwolenie na budowę. Tutaj mamy w samej czołówce aż 4 dzielnice. Jeżeli pamiętacie Państwo obraz poprzedniego slajdu, to te 4 dzielnice również są w czołówce, w szpicy klasyfikacji OWZ. No, o czymś to świadczy, tak? To znaczy, że inni powinni się może od nich uczyć, tak? Może mają lepiej zorganizowaną pracę, może mają lepszych specjalistów. Tego nie wiemy, tak? Nie wnikamy w to. Nasze oczekiwania są takie, my nie wiemy, jak to naprawić. Nasze oczekiwania byłyby takie, żeby wszystkie postępowania odbywały się zgodnie z terminami kodeksowymi. Teraz chyba, a jeszcze taki mały komentarz. Tu również średnia uległa pogorszeniu. Tak? Czyli co? Czas na klasyfikację generalną.
Tak, no podsumowując, to oczywiście nie są, to co te różnice Które tutaj pomierzyliśmy, są bardzo niewielkie, tak? Czyli myślę, że nie możemy tego powiedzieć, ok, że ta sytuacja się bardzo pogarsza. To jest właściwie niewielki element, natomiast ona w ogóle jest słaba, jeżeli chodzi o te terminy, tak? Bo widać, że większość zdecydowanie w jednym zakresie warunków zabudowy i pozwoleń na budowę te terminy wszystkie są przekraczane. No i tu podsumowując, można powiedzieć zwycięzcą tego naszego pierwszego rankingu jest dzielnica Targówek, która jaka tabela? No okej, tutaj w tabeli rzeczywiście Państwo mają te wszystkie punkty, czyli zwycięzcą jest dzielnica Targówek, która w zeszłym miejscu, patrząc tą punktacją tą samą, byłaby na trzecim miejscu. Drugie i trzecie miejsce zostało odpowiednio Ursus i Praga Północ. Pozostałe dzielnice, no niestety najgorzej tutaj wypada Ursynów, który zajął ostatnie miejsce. I jeżeli chodzi o procedowanie warunków zabudowy, no to tutaj dzielnica rzeczywiście Targówek zdecydowanie wszystkich wyprzedziła, a ta Wesoła no, też i z tą jedną swoją chyba decyzją o warunkach zabudowy, którą niestety bardzo długo wydawała, jest na ostatnim miejscu. Czy przedostatnim? Nie, ostatnim. To z podsumowania, tak? Ja myślę, że tutaj sporo różnych wniosków pewnie się jeszcze nasunie z tego porównywania. Nam troszkę brakuje tych danych historycznych i one się będą budowały. Zobaczymy, jak to będzie się zmieniało w następnych latach i to jest ciekawe. Czy ten kierunek poprawiania tej pracy. Zdecydowanie wnioskiem z tego jest tak, że tam, gdzie są plany zagospodarowania przestrzennego, te dzielnice czy wydziały architektury, tak, i budownictwa w tych dzielnicach zdecydowanie mają mniej pracy i to jest ten kierunek, myślę, który miasto powinno osiągnąć. Tak. Dużo planów, wtedy w ogóle warunki zabudowy nie są potrzebne i ogromna część tych sił, które poświęcają dzielnice na przygotowanie właśnie tych decyzji, mogłaby wyłącznie skupiać się na pozwoleniach na budowę. To jest kierunek, którego oczekujemy, tak? Myślę, że wszyscy. Nie wiem, czy Państwo mają jakieś pytania.